Boga Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiona Maryja, u Twego Syna, Gospodyna, Matko zwolenna Maryjo, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego Syna Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełnij myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jenże Cię prosimy, to dać raczy, Jegoż prosimy, daj na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Narodził się dla nas Syn Boży, w to wierzaj, człowiecze zbożny, iż przez trud Bóg swój lud odjął diabłu straży. Przydał nam zdrowia wiecznego, starostę skował piekielnego, śmierć podjął wspomnioną człowieka pierwszego. Jeszcze trudy cierpiał niezmierne, jeszcze był nie przyśpiał za wierne, a że sam Bóg zmartwychwstał. Adamie, ty Boży kmieciu, ty siedzisz u Boga w wiecu, domieść na swe dzieci, gdzie królują anieli. Tam radość, tam miłość, tam widzenie Twórca, anielskie bez końca. Tu się nam zjawiło, diable potępienie.
Ni srebrem, ni złotem nas z piekła odkupił, mocą swą zastąpił. Dla ciebie, człowiecze, dał Bóg przekuć sobie, bok ręce, nodze obie, krew święta szła z boku, na zbawienie Tobie. Wierzę w to, człowiecze, iż Jezus Bóg prawy za nas cierpiał rany, swą świętą krew przelał za nas chrześcijany. O duszy, o grzesznej, sam Bóg pieczą ima, diabłu ją odejma, gdzie to sam króluje, tam ją w sobie przyjmuje. Już nam czas, godzina, grzechów się kajaci, Bogu chwałę daci, ze wszymi siłami Boga miłowaci. Maryja Dziewica prosi Syna swego, Króla Niebieskiego, aby nas uchował ode wszego złego. Wszyscy święci proście, nas grzesznych wspomóżcie, byśmy z wami przebyli, Jezu Chrysta chwalili. Tegoż nas domieści, Jezu Chryste miły, byśmy z Tobą byli, gdzie się nam radują już niebieskie siły. Amen, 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 tako Bóg daj, byśmy wszyscy poszli w raj, gdzie królują anieli.